Esencja życia pulsuje w całym wszechświecie jak niewidzialna, potężna siła, znana pod wieloma nazwami, takimi jak prana, chi czy eter. Ta życiodajna energia to nurt, który napędza każdy aspekt naszego istnienia, od bicia serca aż po blask gwiazd. Jest to coś, czego nie da się jednoznacznie określić. Substancja przekraczająca granice fizyczności, przenikająca każdy żywy organizm nutą pełną witalności. Zrozumienie tej siły to zrozumienie samego życia. Daje nam ona moc tworzenia, przemiany i odnawiania. Zanurzając się w ten fascynujący świat, zaczynamy dostrzegać, że energia ta nie jest czymś zewnętrznym. Jest częścią naszego wnętrza, nieustannie kształtowaną przez nasze działania, intencje i stany emocjonalne. Dlatego warto wprowadzić ją do codziennego życia, co nie tylko korzystnie wpłynie na nasze zdrowie fizyczne, ale także przyczyni się do rozwoju głębszej, bardziej otwartej świadomości. Przez tysiąclecia mędrcy różnych kultur zgłębiali te relacje między człowiekiem a energią życiodajną, odkrywając, że możemy nauczyć się ją kierować na naszą korzyść. To starożytne nauki przypominają nam, że jesteśmy czymś więcej niż tylko materią. Jesteśmy istotami energetycznymi, połączonymi z całym otoczeniem. To jak nauka tańca z życiem, gdzie każdy ruch, każdy pomysł stanowi kluczowy element w harmonii kosmicznej symfonii. Gdy zrozumiemy tę zależność, otwierają się przed nami drzwi do osiągnięcia wyższego, bardziej harmonijnego stanu istnienia. Wyobraźmy sobie świat, w którym nie tylko czujemy przepływ tej siły wewnątrz nas, ale również potrafimy ją kierować, aby wspierać zdrowie, radość i podniecony stan ducha. Opanowując te techniki, zyskujesz szansę, by stać się bohaterem własnej energetycznej podróży, wykorzystując tę życiodajną moc nie tylko do poprawy kondycji fizycznej, ale też do rozwoju emocjonalnego i duchowego. To zaproszenie nie tylko do odkrywania, ale do przeżywania drogi ku przemianie i samokontroli, którą możesz wpleść we wszystkie aspekty swojego życia. Zrozumienie tego konceptu to dostrzeżenie, że jesteśmy zanurzeni w oceanie nieustannie ruchomej energii, w kosmicznym tańcu, gdzie każda cząstka naszego istnienia rezonuje z wszechświatem. Bez tej energii życie, jakie znamy, nie mogłoby istnieć. To ona nadaje witalność, równoważy nasze funkcje biologiczne i zasila nasze aspiracje oraz marzenia. Uznanie jej istnienia to pierwszy krok ku odblokowaniu wewnętrznego potencjału, o którym wielu nie ma pojęcia. Każda emocja, każdy nurt myśli działa niczym częstotliwość, która dostraja tę energię, wzmacniając jej dobroczynne właściwości lub wręcz je blokując. To jakbyśmy byli dyrygentami niewidzialnej symfonii, w której umysł i serce komponują rytm i melodię tych subtelnych wibracji. Zrozumienie tej współzależności zmienia nas z biernych obserwatorów życia w aktywnych uczestników procesu tworzenia własnej rzeczywistości. W tym wideo zagłębimy się w sposoby, jak opanować i wykorzystać energię życiodajną na naszą korzyść, pokonując codzienne wyzwania i kreując życie pełne harmonii. Opanowanie tej energii to nie tylko poszukiwanie samopoznania, ale także droga do osobistej przemiany, która umożliwia zestrojenie zdrowia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. To jak otwarcie portalu do nowego sposobu istnienia, w którym to, co wydawało się niemożliwe, staje się osiągalne, a ograniczenia jedynie iluzją, którą możemy rozwiać. Głównym przesłaniem tej podróży nie jest jedynie przekonanie cię o twoim potencjale, lecz wyposażenie cię w praktyczne narzędzia, które pozwolą wprowadzić znaczące i trwałe zmiany w twoim życiu. W miarę jak zgłębiamy tajniki tego energetycznego uniwersum, niezbędne jest zrozumienie, jak istotną rolę odgrywa umysł w kierowaniu przepływem energii życiodajnej. Nasz umysł to potężny przewodnik, który może ukierunkować i wzmocnić te niewidzialne nurty, przekształcając je w źródło korzyści na wielu poziomach. Dzięki odpowiedniej dyscyplinie umysłowej potrafimy kształtować i intensyfikować te przepływy, stając się strażnikami przed zewnętrznymi turbulencjami. Zapraszamy Cię do wyruszenia w podróż, gdzie dyscyplina umysłowa staje się sprzymierzeńcem w dążeniu do wewnętrznej harmonii. Praktyka i skupienie czynią z Ciebie nieustraszonego odkrywcę w niezmierzonym polu mocy, które drzemi w Twoim wnętrzu. Im głębiej nawiążesz tę więź, tym bardziej opanowanie i manipulacja energią życiodajną staje się nie tylko możliwa, ale wręcz niezbędna dla duchowego i osobistego rozwoju. Panowanie nad własną energią przemienia trudności w szanse, a wątpliwości w przekonania, oferując klarowność, która przekracza codzienne zmagania. To więcej niż technika, to starożytna sztuka życia w zgodzie z nieustannym przepływem wszechświata. Nawiązując bliższy kontakt z tą energią, odkrywamy, że prawdziwa wolność nie polega na braku przeszkód, ale na umiejętności ich pokonywania z łatwością i wdziękiem, wykorzystując energię, która zawsze była nam dana. Dyscyplina umysłu otwiera przed nami nieograniczone możliwości zrozumienia i kontrolowania naszej energetycznej esencji. Panowanie nad umysłem to klucz do odblokowania tego potencjału, pozwalający nie tylko kierować przepływem energii, ale i kształtować rzeczywistość zgodnie z naszymi intencjami. Uspokojenie umysłu jest jak strojenie instrumentu muzycznego. Wymaga praktyki, cierpliwości i precyzji, aby osiągnąć pożądaną harmonię. Dzięki takim technikom jak medytacja czy wizualizacja możemy wytrenować nasz umysł, by stał się skutecznym przewodnikiem tej energii, przynosząc wymierne korzyści dla wszystkich sfer naszego życia. Opanowanie tej dyscypliny oczyszcza naszą istotę i napełnia poczuciem nieograniczonego empowermentu. Świadome oddychanie natomiast stanowi most łączący ciało i umysł z otaczającym nas światem energii. Techniki, takie jak oddychanie przeponowe czy praktyka pranayamy są kluczowe dla zbudowania silnego i zrównoważonego połączenia z naszą wewnętrzną witalnością. Te praktyki nie tylko wzmacniają układ oddechowy, ale również stymulują i regulują energetyczne centra ciała, takie jak czakry, tworząc nieprzerwany, harmonijny przepływ. Opanowanie tych metod daje nam zdolność do pielęgnowania i równoważenia naszego energetycznego ciała, co sprzyja długotrwałemu zdrowiu i dobremu samopoczuciu. To właśnie poprzez kontrolę oddechu zaczynamy świadomie czuć i kierować bogactwem dostępnej nam energii. Uważność to pierwszy etap tej nauki, pozwalający nam dostroić się do subtelnych ruchów energii, które zwykle pozostają niezauważone. Skoncentrowane praktyki, takie jak skanowanie ciała czy aktywacja dłoni, pomagają doskonalić tę umiejętność, zwiększając naszą świadomość własnego pola energetycznego. Z czasem, poprzez regularne ćwiczenia, staje się możliwe zauważanie subtelnych zmian w energii oraz nauka wpływania na jej przepływ, co prowadzi do wewnętrznej równowagi i swobodnego przepływu. Ta interakcja z energią pozwala lepiej zrozumieć siebie, umożliwiając bardziej efektywną reakcję na emocjonalne i fizyczne wyzwania dnia codziennego. Moc, jaka płynie z tej relacji, potrafi zmienić nasze postrzeganie świata oraz naszą głęboką świadomość własnego potencjału. Pozytywne emocje otwierają te drogi, wspomagając płynność i harmonię, podczas gdy negatywne mogą powodować blokady, prowadząc do zaburzeń fizycznych i emocjonalnych. Zrozumienie tej dynamiki jest niezbędne, by pielęgnować zdrowe pole energetyczne. Połączenie emocji z energią przypomina nam, jak ważne jest utrzymanie konstruktywnego i pozytywnego nastawienia. Nauka uwalniania emocjonalnych i energetycznych blokad poprzez praktyki takie jak akupunktura, tai chi czy medytacja stawia nas na ścieżce do optymalnego zdrowia energetycznego. Jasność umysłu i skupienie pełnią kluczową rolę w kierowaniu energią ku realizacji intencji, działając jak soczewka skupiająca promienie słoneczne w jednym punkcie. Zdrowe pole energetyczne przypomina wolno płynącą rzekę. W przeciwieństwie do tego, energetyczne blokady działają jak zastój wody, który sprzyja nieprawidłowościom. Techniki takie jak Qigong oferują metody zapobiegania i usuwania tych blokad, co pozwala zachować wewnętrzną i zewnętrzną harmonię. Rozumiejąc i stosując te zasady, przejmujemy kontrolę nad naszą energetyczną podróżą, otwierając drogę do zdrowia i dobrostanu wykraczającego poza tradycyjne ograniczenia, co prowadzi nas do stanu poszerzonej świadomości i pełni życia. Wszechświat energii, który nas otacza, kryje w sobie ogromny, nieodkryty potencjał, czekający na tych, którzy odważą się poczuć i manipulować jego niewidocznymi nurtami. W sercu tej drogi samopoznania znajdują się ćwiczenia uważności, które nie tylko budzą nasze zmysły, ale także rozświetlają zrozumienie naszego własnego pola energetycznego. Praktyki takie jak skanowanie ciała dają nam możliwość dostrzeżenia subtelnych wibracji przepływających przez nasze ciała, odsłaniając niuanse naszego wewnętrznego balansu. Dostosowanie się do własnego pola energii to nie tylko abstrakcyjny akt, to intymny taniec z życiodajną siłą, która nas definiuje. Gdy aktywujemy dłonie, nie tylko czujemy przepływ energii, ale również nawiązujemy głębokie połączenie z esencją życia, co umożliwia dotknięcie uniwersalnej więzi łączącej wszystko, co żyje i oddycha. Te kanały są filarami naszego dobrostanu i determinują sposób, w jaki chi krąży, odzwierciedlając nasze emocjonalne doświadczenia. Pozytywne, pełne witalności emocje działają niczym czyste strumienie, zasilając każdy aspekt naszego bytu i wspierając zdrowie oraz harmonię. Natomiast negatywne emocje tworzą niewidzialne bariery, przypominające zapory, które blokują naturalny przepływ energii, prowadząc do zaburzeń fizycznych i emocjonalnych. Zrozumienie i praca z meridianami są kluczowe, aby rozpuścić te przeszkody, przemieniając emocje w potężnych sojuszników w utrzymaniu witalnego i zrównoważonego stanu. W tej przemianie umysł działa jak katalizator, zamieniając ulotne idee w namacalną rzeczywistość. Podobnie jak silny nurt kształtuje bieg wody, nasza obecność i skupienie stają się narzędziami kształtującymi przepływ energii, pozwalając marzeniom przybrać realną formę. Energetyczne blokady przypominają stagnującą wodę, pozbawiającą nas witalności i ograniczającą postęp. Praktyki takie jak Qigong działają jak starożytne balsamy, poruszając i uwalniając zastojoną energię, przywracając harmonię i naturalną płynność niezbędną dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Regularna, zaangażowana praktyka nie tylko odnawia nasze samopoczucie, ale również podnosi naszą świadomość do nowych, głębszych poziomów zrozumienia. Jednocześnie opanowanie własnej energii daje poczucie autonomii i pewności siebie, pozwalając poruszać się z większą gracją i celem przez tkankę codziennego życia. Zaangażowani w duchowy i energetyczny rozwój możemy inspirować i motywować otoczenie, tworząc falę pozytywnej transformacji, która rezonuje i inspiruje. Niech przebudzenie indywidualnego potencjału energetycznego stanie się iskrą, która rozpali nieustanną podróż odkrywania i transcendencji, rozszerzając nasze wewnętrzne możliwości i przyczyniając się do większej harmonii z wszechświatem. Krążenie chi w ludzkim ciele to delikatny taniec, który nie tylko utrzymuje przepływ energii, ale też podtrzymuje samą esencję naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Meridiany działają niczym niewidzialne rzeki, przez które przepływa życiodajna energia, odżywiając narządy, tkanki i komórki. Gdy chi płynie swobodnie, czujemy się zrównoważeni, pełni energii i w harmonii z otaczającym nas światem. Jednakże ten przepływ może zostać łatwo zakłócony przez blokady spowodowane stresem, traumą lub nieregularnym stylem życia. I właśnie tutaj wkracza nasza zdolność wpływania na ten system energetyczny za pomocą świadomej uwagi i dedykowanych praktyk pielęgnujących chi. Zrozumienie i umiejętność zarządzania meridianami są niezbędne, by utrzymać płynność energii i zapewnić pełnię zdrowia. Równocześnie emocje odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu naszego pola energetycznego. Pozytywne emocje, takie jak radość, wdzięczność i miłość, naturalnie wzmacniają przepływ chi, tworząc uczucie lekkości i dobrostanu. Z kolei negatywne emocje, takie jak złość, strach czy smutek, mogą działać jak prawdziwe bariery, niczym tamy przerywające naturalny bieg rzeki energii. Takie blokady emocjonalne, jeśli pozostaną nieusunięte, mogą objawiać się w formie fizycznych dolegliwości lub złego samopoczucia. Rozpoznanie i przekształcenie tych emocji to nieodzowny krok do przywrócenia równowagi i swobodnego przepływu energii, co sprzyja regeneracji zarówno ciała, jak i umysłu. Jasny i skoncentrowany umysł potrafi skierować energię życiodajną ku realizacji marzeń i wprowadzeniu wymiernych zmian w naszym życiu. Podobnie jak ogrodnik, który starannie podlewa rośliny, musimy nauczyć się kierować energię tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna, tam, gdzie wymaga uwagi lub leczenia. Praktyki takie jak medytacja i qigong są nieocenionymi sprzymierzeńcami w procesie utrzymywania i kierowania energią, pozwalając jej płynąć jak potężna, kojąca rzeka, zawsze w ruchu, zawsze odnawiająca. Metafora stojącej wody wyraźnie ilustruje, jak energetyczne blokady mogą zakłócić harmonię i równowagę. Gdy energia zastaje się w miejscu, podobnie jak woda stojąca, tworzy środowisko sprzyjające chorobom i dysfunkcjom. Dzięki regularnej praktyce technik, takich jak Qigong, możemy przekształcić te zastoje w nieustannie płynące strumienie witalności, zdrowia i jasności umysłu. Opanowanie tej wiedzy i konsekwentne jej stosowanie w codziennych rytuałach prowadzi nas do głębokiego, trwałego stanu dobrego samopoczucia, w którym energia przepływa swobodnie, przynosząc równowagę i harmonię zarówno ciału, jak i umysłowi. Eksploracja manifestacji i zdrowia energetycznego to wejście na teren, gdzie umysł staje się najpotężniejszym narzędziem, jakie posiadamy. Jasna intencja i skupienie są jak latarnie morskie, kierujące energię w stronę naszych najgłębszych pragnień zamieniając myśli w namacalną rzeczywistość. Gdy umysł jest zdyscyplinowany, potrafi kierować przepływ energii tak, by rozpuszczać blokady i otwierać ścieżki do realizacji tego, czego naprawdę chcemy. Ta praktyka wymaga oddania i cierpliwości. Z czasem przywiązanie do rezultatów zanika, a proces manifestacji staje się naturalny. Energia podąża za naszą uwagą, a gdy wypracujemy nawyk utrzymywania jasnych myśli i sprecyzowanych celów, stajemy się współtwórcami własnej rzeczywistości, kształtując świat wokół nas zgodnie z wibracjami, jakie emitujemy. Energetyczne blokady działają jak niewidzialne przeszkody, zakłócając naturalny przepływ, który powinien być harmonijny. Są one jak zastój wody, która bez ruchu traci życie i staje się niezdrowa. Podobnie, gdy energia zostaje uwięziona, może prowadzić do zaburzeń emocjonalnych oraz problemów zdrowotnych. Techniki energetyczne, takie jak Qigong, oferują skuteczne metody przywracania przepływu i rewitalizacji ciała oraz umysłu. Poprzez przemieszczanie i transformowanie energii oczyszczamy się z emocjonalnych toksyn, tworząc wewnętrzne środowisko sprzyjające zdrowiu. Każde wykonane ćwiczenie nie tylko odblokowuje kanały energetyczne, ale również pozytywnie wpływa na nasze ogólne samopoczucie, łącząc ciało, umysł i ducha w jedną spójną całość. Wtedy rozkwita stan pełnego dobrostanu, gdzie pokój i spokój stają się normą, a nie wyjątkiem, nasze zdrowie fizyczne ulega poprawie, inteligencja emocjonalna pogłębia się, a przed nami otwierają się nowe poziomy świadomości. Droga do mistrzostwa energetycznego to transformująca podróż, która daje nam moc życia pełniejszego i bardziej znaczącego. Dzięki wytrwałości i świadomemu stosowaniu zdobytych technik przekraczamy wcześniejsze ograniczenia i nieustannie rozwijamy się na ścieżce duchowego oraz energetycznego wzrostu. Techniki takie jak Nadi Shodhana, oddychanie naprzemienne oczyszczające kanały energetyczne oraz skanowanie ciała, wzmacniające połączenie z własnym polem energetycznym, stanowią potężne narzędzia, które można stosować o każdej porze dnia. Regularne praktykowanie tych metod pozwala na skuteczniejsze zarządzanie energią osobistą, ułatwiając pokonywanie emocjonalnych i energetycznych wyzwań, a jednocześnie sprzyjając osiągnięciu stanu równowagi i spokoju. Włączenie tych nawyków nie tylko intensyfikuje świadomość własnego przepływu energii, ale także otwiera drzwi do głębszego zrozumienia siebie i swojego związku z wszechświatem. Stanie się mistrzem własnej energii to ważny krok ku wzmocnieniu zdrowia fizycznego i psychicznego. Świadomość przepływu energii i praca nad jej harmonijnym utrzymaniem przynosi wymierne korzyści, takie jak lepsze zdrowie, większa odporność na choroby i ogólna poprawa jakości życia. Regularna praktyka nie tylko zapobiega blokadom, które mogą prowadzić do stagnacji i złego samopoczucia, ale także zasila pozytywny cykl, w którym zwiększenie energii życiodajnej poprawia nastawienie, dając większą jasność umysłu i koncentrację. Na tej ścieżce człowiek doświadcza naturalnej poprawy humoru, zwiększonej efektywności w codziennych zadaniach oraz rosnącego poczucia celu i motywacji. Docieramy do końca tego przewodnika poświęconego opanowaniu i kultywowaniu energii osobistej. Regularne stosowanie omawianych technik nie tylko wzmocni Twoje zdrowie energetyczne, ale także pobudzi ciągły rozwój duchowy. Każdy, nawet najmniejszy wysiłek przyczyni się z czasem do kompleksowej przemiany, zapowiadając początek drogi ku pełniejszemu i bardziej świadomemu życiu. Wprowadzenie tych praktyk otworzy przed Tobą nowe perspektywy, zachęcając do duchowej ewolucji, która przewyższa codzienne wyzwania. Zakończmy ten przekaz z życzeniem, aby zawarte tu treści stały się iskrą budzącą w Tobie nieograniczony potencjał, inspirując Cię do ciągłego rozwoju i odnawiania energii.